Dobra, idę dalej. Let's go.
You guys just can't make it easy.
Okej, czyli mamy tutaj przykład agenta Venoma.
You out, Spider-Man. You're welcome, by the way. I was hoping to do this quietly.
Bo to pierwotnie tak było, tylko że to nie był on. To nie był Harry Osborn. Jeśli dobrze pamiętam. O, nice. Nie ma to jak kombosy.
Look at that! Honestly, I kinda hope to start you off with something easier. What better way to learn than on-the-job training?
Get the fuck out!
So strong! Don't let it get to your head. We're not invincible.
W komiksach to był...
This all the time? Not all punching bad guys.
Jak się nazywa postać Tomiego Hardy'ego w Venomie?
The gig.
Bo to oryginalnie była jego postać, która była pierwszym Venomem i też to był agent Venom, bo ogólnie jego postać była byłym wojskowym, czy jakoś tak, jeśli dobrze pamiętam. Dlatego on miał szansę przez przypadek zostać Venomem. No ale tak jak w tamtej historii obstawiam, że tutaj po prostu Venom się znudzi zwykłym ciałem i będzie chciał jakieś ciało superbohatera, że tak powiem. Kurwa. Nice. Ojojojojoj.
Flamethrower? Unfortunately, I can't web that up. We'll need to find another way to shut it down.
Nice.
Watch out! They're on the platforms too! I got them! Stay out of the line of fire and beat off these hunters!
Bang.
Do you think this suit is bulletproof? Now is not the time to find out!
<laughs> Jaki ty?
I'm working on it! Get to that back balcony! Watch out!
Klasyk.
I'm stuck!
Harry!
Jak utknąłeś, kurwa? To masz, kurwa, super moce, super siłę.
We need to move!
A no tak, symbiot jest wrażliwy dla dźwięki. Of course. No, właśnie o tym kurwa mówię. Uff. W końcu jakaś akcja do.
Maybe if we don't move, they won't see us.
Love it.
Well, that was wishful thinking. They're here! What was that thing with your suit? I don't know. That alarm really messed with my head. Just glad you're all right. Robot birds? Don't forget the robot dogs. What's gonna try to kill us next? We got this!
We got this.
You with me? Don't let him hit you!
Nice. Kurwa, stalowy wózek pajęczyną, tak. Kawałek kurwa gruntu na plecach? Nie, nie, nie wstanę.
Watch this!
Nice.
Starting to feel out of my depth here. Sure we can do this? Of course. We're the Spider Pals. All right.
Oh. Man said Spider Pals. Ciekawe, czy stary Harry'ego będzie Green Goblinem. Co ja powiedziałem?
There's our guy.
Tak. Green Goblinem, nieważne.
What's the plan? I think we should get him. What? I'll run a distraction. See if you can break him free. On it. They grow up so fast.
A. Yo, man's just chilling in that cage.
I'm gonna break you out of here, okay?
You can't. They rigged this whole thing.
Then I'll de-rig it.
Oh my god. On miał być tym mądrym. Ten typ miał być tym mądrym właśnie. O, hej Ola.
Just tell you.
Sorry.
Witaj ponownie. Myślałem, że dzisiaj już nie masz czasu.
Gonna need a hand here. Be right back.
Giń!
Are they gone? Just in time To shut down the furnace.
Nie zmieniłem. Aha, tak, zmieniłem. Układ na chacie od ostatniego razu, tak, faktycznie. Teraz kanapa jest na środku, telewizor jest tam, gdzie kanapa. Tak wydaje się być lepiej, ale tym razem, jeśli chodzi o streama, to inaczej ustawiłem kamerę. Jeśli o to chodzi. Zastanawiam się, czy po prostu Grzesia jeszcze nie dać za kanapę, żeby było jakoś tak świąteczniej. Kiedy test piw, to musicie zapytać Piotra.
All right.
Musicie do niego <laughs> uderzyć. Ja tutaj nic nie wiem, ja go ciągle pytam. Typ jest ciągle zajęty.
You trying to kill everyone here?
Wasn't the plan. Sorry.
Bądź czas.
This whole place is going down. I can't break through the cage. Maybe we go through the furnace. No, it's too hot in there. You got any better ideas? Hard choices, right?
Czuję, że wszyscy i tak, i tak musimy. O kurwa.
Come on, Harry.
No znaczy Venom raczej mu nie pozwoli umrzeć, ale...
Now what?
Let's move! Back through here!
Ty, kurwa, przeżył. Ale kurwa znowu go jebło. Czuję, że my wszyscy musimy tak naprawdę naładować baterię przed nowym rokiem.
Get out of there!
Czuję, że 2023 miał być dla nas wszystkich dobrym rokiem, a był jaki był.
Let's go! Follow him!
I jak zwykle, kurwa, jeszcze większy rozpierdol niż był.
Is this job always so stressful? Yoga's done wonders for my mental health.
You trying to die here? Move it!
Ach!
We lost him! Don't panic! Quick, this way! Harry! Harry! Gotta keep moving.
Czy ja padłem? Nie, dobra, jestem. O, może zaraz zobaczycie pana Chipsa, bo obecnie jest za mną. Panie Chipsie, czy chcesz się przywitać może? Z widzami?
Hold up.
Can you see if we were followed?
No, jednak chyba nie.
On it.
Nieważne.
Only downside to going straight. The game keeps you in shape.
Glad we got to you in time. Some of the others So lucky.
They couldn't have offed me if they tried. Besides, they were waiting for their boss to do the deed.
Of course they did.
You have someplace safe to go?
Yeah. They come for me again, I'll be ready.
Sure, man.
Tell your friend thanks for looking out for me. See you around, Spider.
Spider boy.
Yeah. Looks like they split. We should too. Yeah. Hey, good job back there. Really?
Tylko czekam, aż ten drugi but spadnie, nie?
I was just messing.
Aż mu zabierzemy tego Venoma. Już nie no, dla mnie zajebiście. Kurwa, ale kurwa wykrakałem, ja pierdolę. Uuu, już ma smaka, o tym mówiłem, o tym mówiłem.
Sorry. Still figuring out how this thing works.
Ale ciekawy ten emblem się zrobił, bo to taki...
Nice design. What do you mean? Didn't you just... Huh. I guess I did. <laughs> Would you look at that? I guess we really are spider pals now. <laughs>
To jest jak ten mem.
I think I'm gonna head back to the lab. See if Connors has showed up yet.
People that don't know.
Good call.
People that know.
I'll catch up with you soon. Incredible.
Pojebane jest to, że nikogo to kurwa nie martwi.